Szykuję sobie do malowania części z szesnastki. E, tutaj od wewnątrz po prostu wszystko papierem ściernym. Tam, gdzie słabo się trzymała farba, to trochę bardziej jest wytarte. I jeszcze trochę tutaj zabawy zostało, żeby tu ładnie zmatowić wszystko. Natomiast z zewnętrznej strony e, cały lakier został starty. Zostanie to jeszcze przeszlifowane papierkiem i spróbuję rzucić podkład epoksydowy na to. Także działam. Wczoraj zacząłem trochę malować. Pokażę Wam, jak to wyszło. To jest właśnie e, ta kobra. E, z tym, że ja ją malowałem takim zwykłym pistoletem z dyszą, z dyszą jeden cztery e, i dorzuciłem około czterdzieści procent rozcieńczalnika, żeby ta warstwa mi wyszła taka dosyć cienka, e, ponieważ podejrzewam, żeby było trochę grubiej, to by te dziurki mi trochę zaczęło zalepiać. A tak to myślę, że wyszło nawet spoko. Także kratki są już pomalowane. E, teraz jeszcze e, prysnąłem telewizorek podkładem i jak się uda, to dzisiaj jeszcze pójdzie w bazę i klar. Na telewizorku mam trochę zacieków i tak się zastanawiam, czy je zostawić, czy próbować usunąć. Z tym, że być może podczas próby usuwania tych zacieków mogę narobić więcej szkody niż pożytku, więc będę musiał się nad tym zastanowić jeszcze. Maska już jest wyczyszczona z lakieru i tak właśnie jak wcześniej pokazywałem, używałem do tego celu szczotki drucianej. O takiej z takimi skręconymi drutami. A używamy jej, ponieważ no, mi się taką szczotką dobrze pracuje, wolno idzie, ale taka szczotka nie niszczy tak blachy, no chyba że po prostu ranty, jakieś tam takie zagięcia, to trzeba bardzo uważać, bo potrafi, potrafi zniszczyć, ale jeżeli będziemy tak odpowiednio, pod odpowiednim kątem, że tak powiem, czyścić, to się nic nie stanie.
E, tam widziałem, że polec-, polecaliście włosy murzyna. No, ja już kiedyś testowałem takie włosy murzyna i specjalnie podczas takiego usuwania, tak jak tutaj lakieru całego, e, no nie do końca byłem z tego zadowolony, ponieważ ona, takie włosy muzy-, murzyna potrafią narobić takich głębokich rys, które później ciężko jest usunąć. E, po prostu tą blachę można tak niechcący za bardzo, za bardzo właśnie przeszlifować. E, dlatego właśnie ja używam takich szczotek, e, drucianych. E, no chyba że gdzieś jest jakaś rdza, co nie, no to wówczas, e, włosy murzyna i tą rdzę się gdzieś tam aż, aż doszlifuje na, na zero. Ale po tych właśnie drutach zostają takie różne właśnie, jak widać, placki. E, to wszystko jest jeszcze teraz wstępnie przetarte papierem. A teraz będę jeszcze raz to wszystko szlifował, e, dwieście osiemdziesiątką, żeby to ładnie wyrównać. No i odtłuszczać i rzucę podkładzik, podkładzik epoksydowy na to. Mam nadzieję, że mi zacieki nie wyjdą. Jest trochę niska temperatura jak na, e, ten lakier bezbarwny. E, tak jak malowałem ten telewizorek, to trochę mi tam się zacieków narobiło. Po prostu trochę wolno łapie. Tak jakoś długo jest taki, taki, że tak powiem, lejący i niby, niby pomalowałem, nie było nic, ale po, pa-, po paru minutach, nawet po parunastu minutach zacząłem, zobaczyłem, że zacieki się zbierają. Pewnie gdybym jakiś, e, taki bezbarwny, jakiś z lepszej półki, jak na przykład Lechlera użył, to pewnie by trochę łatwiej to było, ale myślę, że i tak jest dobrze. Chociaż spróbuję może się pobawić jeszcze z tymi zaciekami. Dwie warstwy bazy położone już na podkład epoksydowy. E, dwadzieścia minut na odparowanie i poleci klar. Mam nadzieję, że tym razem uda mi się ogarnąć bez zacieków.
Maseczka ogarnięta. Tym razem udało mi się pomalować bez zacieków. Muszę przyznać, że nawet fajnie mi to wyszło. Jest trochę wtrąceń delikatnych, ale podejrzewam, że jakby się yy, yy, spolerowało, nawet pastą polerską, to by ich trochę udało się usunąć. Ale generalnie wyszło ok. Przy okazji trochę poprawię fabrykę. O tutaj na przykład z przodu do maski ta siatka przychodziła, że ta siatka kaleczyła tutaj ten lakier z przodu. A ja kupiłem taką kedrę, coś takiego. To jest jakieś tworzywo, jakiś P V C czy coś tam. Także jak to się przyczepi, to nie powinno niszczyć lakieru na masce. No, planuję dać to jeszcze na te siatki boczne, na telewizorek. To właśnie kedrę dałem tutaj, a generalnie tą kedrę kupiłem z tego względu, że tutaj w oryginale była właśnie taka uszczelka, ale już one były poparciałe, więc właśnie z myślą o tym, żeby to tutaj przyczepić, to tą kedrę właśnie nabyłem, ale że nabyłem jej więcej i fajnie pasuje do tych siatek, także je tam również zastosuję. Została mi tylko ta klapeczka tutaj. Musiałem trochę ją tam e, pospawać, ponieważ wyrobiły się te blaszki tutaj, te zabezpieczenie takie, i po prostu drgała mocno i się aż po prostu odpadło z jednej strony. Także trochę ją tam wyspawałem, żeby wzmocnić. Także zostało mi tylko w zasadzie to do pomalowania i będzie można składać. Dobra. Na tyle dzisiaj. Do zobaczyska.